Już po raz ostatni w 2021 roku zapraszamy do obejrzenia agrowiadomości nonstop, a dziś m.in. Polski Związek Producentów Roślin Zbożowych po raz kolejny apeluje w sprawie zmian terminów stosowania nawozów w rolnictwie w okresach przed- i pozimowych na terenie Polski. Wszystko wskazuje na to, że od nowego roku wejdą w życie przepisy ułatwiające udzielanie cudzoziemcom zezwoleń na pobyt czasowy i pracę. Tiosiarczan potasu, tak nazywa się związek, który już niedługo może być składnikiem nawozów. Grupa Azoty Puławy i Gdańskie Fosfory kończą prace badawcze. W skupach korekty w dół średnich krajowych cen zbóż i żywca wołowego, rekordowe ceny osiąga rzepak, kolejny tydzień z rzędu zyskuje żywiec wieprzowy. Polski Związek Producentów Roślin Zbożowych zwrócił się do Henryka Kowalczyka, wicepremiera i ministra rolnictwa i rozwoju wsi, oraz do Andrzeja Adamczyka, ministra infrastruktury, z prośbą o wsparcie działań związku zmierzających do wprowadzenia stałych zmian lub czasowych odstępstw uwarunkowanych określonymi zjawiskami atmosferycznymi w przepisach dotyczących dopuszczalnych terminów stosowania nawozów w rolnictwie w okresach przed- i pozimowych na terenie Polski. Chodzi o przepisy Rady Ministrów z 5 czerwca 2018 roku związane z obowiązującym w Polsce programem działań mających na celu zmniejszenie zanieczyszczenia wód azotanami pochodzącymi ze źródeł rolniczych oraz zapobieganie dalszemu zanieczyszczeniu, zwanych dyrektywą azotanową. Nasza prośba o wsparcie wynika przede wszystkim z wagi problemów związanych z ograniczeniami prawnymi w zakresie stosowania nawozów przez polskich producentów rolnych. Nieracjonalne wyznaczenie ograniczeń w stosowaniu nawozów konkretnymi datami, jak uczyniono to w wymienionym programie na 1 marca w okresie pozimowym i 31 października w okresie przedzimowym, w zasadniczy sposób utrudnia osiąganie przez producentów celów produkcyjnych i ekologicznych. Zdaniem związku przepisy rozporządzenia z dnia 5 czerwca 2018 roku w obliczu zmieniających się warunków klimatycznych w naszym kraju szkodzą polskiemu rolnictwu i są wręcz trudne do realizacji, informuje Stanisław Kacperczyk, prezes zarządu Polskiego Związku Producentów Roślin Zbożowych. W opinii rolników i ekspertów związku to nie daty zapisane w rozporządzeniu powinny decydować o ich zastosowaniu, a przede wszystkim sprzyjająca pogoda. W wielu rejonach Polski już w połowie lutego ze względu na właściwe warunki agrotechniczne i pogodowe wskazane jest zastosowanie nawozu azotowego. Tymczasem przepis zakazujący tej praktyki przed 1 marca powoduje, że rolnicy tracą cenny czas i wodę z gleby. Również jesienny termin powinien zdaniem związku z podobnych względów zostać wyeliminowany z programu. Polski Związek Producentów Roślin Zbożowych uważa, że daty powinny być z przepisu usunięte. Najlepiej byłoby zastąpić ją określeniem warunkującym stosowanie nawozów naturalnych na gruntach ornych, uprawach trwałych i użytkach zielonych, brakiem zamarznięcia gleby i brakiem okrywy śniegowej.
Już teraz przed kolejnym rolniczym sezonem wiosennym związek apeluje o wprowadzenie stałych zmian lub ponownie, podobnych jak wiosną ubiegłego roku, czasowych odstępstw w przepisach dotyczących dopuszczalnych terminów stosowania nawozów w rolnictwie w okresach przed- i pozimowych na terenie Polski. Od nowego roku wejdą w życie nowe przepisy dotyczące zwrotu podatku akcyzowego zawartego w cenie oleju napędowego wykorzystywanego do produkcji rolnej. Limit zużywanego oleju zostanie podniesiony ze 100 do 110 litrów na 1 hektar użytków rolnych oraz z 30 do 40 litrów na jedną średnią roczną dużą jednostkę przeliczeniową bydła. Oznacza to, że w 2022 roku rolnicy otrzymają wyższy zwrot akcyzy od zakupu paliwa rolniczego. Wnioski będzie można składać w lutym przyszłego roku. Wszystko wskazuje na to, że od nowego roku wejdą w życie przepisy ułatwiające udzielanie cudzoziemcom zezwoleń na pobyt czasowy i pracę. Nowelizacja ustawy wprowadza dwie zasadnicze zmiany, które mają ułatwić życie pracodawcom i pracownikom. Pierwsza zmiana to czterokrotne wydłużenie czasu wykonywania pracy na podstawie oświadczeń o powierzeniu wykonania pracy cudzoziemcowi. Z obecnych 6 miesięcy ma się wydłużyć do 2 lat. Po tym czasie nie będzie trzeba też wnioskować o wydanie zezwolenia, wystarczą kolejne oświadczenia. Przepis ten będzie dotyczył obywateli 6 państw: Armenii, Białorusi, Gruzji, Mołdawii, Rosji i Ukrainy. Dodatkowo, jeżeli cudzoziemiec posiada już zezwolenie na pobyt czasowy i pracę, będzie mógł złożyć wniosek o zmianę posiadanego zezwolenia, wskazując nowego pracodawcę lub zleceniodawcę. Dotychczas trzeba było składać nowy wniosek o udzielenie zezwolenia na pobyt czasowy, co znacznie wydłużało cały proces. Nowelizacja przepisów dotyczących pobytu i pracy cudzoziemców została już uchwalona w Sejmie i czeka na czytanie w Senacie. Wszystko wskazuje jednak na to, że nowe przepisy zaczną obowiązywać od stycznia 2022 roku. Kasa Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego informuje, że udostępniła na platformie ePUAP usługę Zgłoszenie wypadku przy pracy rolniczej. Ma to ułatwić zgłoszenie wypadku oraz składanie wniosku SR23 o jednorazowe odszkodowanie z tytułu stałego lub długotrwałego uszczerbku na zdrowiu spowodowanego wypadkiem przy pracy rolniczej lub rolniczą chorobą zawodową. W celu skorzystania z formularza zgłoszenia użytkownik po zalogowaniu się do ePUAP powinien wpisać w wyszukiwarce słowa zgłoszenie wypadku przy pracy rolniczej, wybrać sprawę, wypełnić formularz oraz wskazać w formularzu, do której jednostki krus zgłoszenie ma być przekazane. Europejskie Stowarzyszenie reprezentujące handlowców zbożami i innymi produktami rolnymi wydało pierwszą prognozę zbioru zbóż w 2022 roku w krajach Unii Europejskiej i Wielkiej Brytanii. Z raportu wynika, że zbiory w przyszłym roku będą niższe o około 3 milionów ton i wyniosą niespełna 305 milionów. O ponad 3 miliony ton, z nieco ponad 143 do niespełna 140 milionów ton, zostanie zebranej pszenicy. Autorzy raportu uważają, że główny spadek nastąpi na Bałkanach, gdzie w tym roku pszenica plonowała na rekordowym poziomie.
Niższe około 1 miliona ton mają być także zbiory we Francji. Z kolei więcej o ponad pół miliona ton zbiorą rolnicy w Niemczech. Bardzo porównywalna, ze zmianą niespełna pół miliona ton rok do roku, ma być produkcja jęczmienia. Z 59,4 spadnie ona w 2022 roku do równych 59 milionów ton. Jeszcze mniejsze zmiany mają dotyczyć zbiorów kukurydzy. Wzrosną one rok do roku o symboliczną dziesiątą część miliona ton. W raporcie zwrócono uwagę, że znacznie wyższe plony kukurydzy mają być na Węgrzech i nieco niższe m.in. w naszym kraju, ale także w Niemczech, Francji i Rumunii. Wzrosną natomiast zbiory rzepaku. Prognozuje się, że będą one wyższe rok do roku około 1,5 miliona ton i wyniosą około 20 milionów ton. Wzrost mają spowodować wyższe zasiewy w Niemczech, Francji, Wielkiej Brytanii, Rumunii i Bułgarii. Grupa Azoty Puławy oraz Grupa Azoty Fosfory kończą czteroletnie prace związane z realizacją innowacyjnego projektu pod nazwą Opracowanie technologii otrzymywania tiosiarczanu potasu z wykorzystaniem gazów wydmuchowych z instalacji produkcji kwasu siarkowego oraz wieloskładnikowych nawozów płynnych na jego bazie. Celem projektu, nazwanego PTOS, jest m.in. stworzenie nawozów wieloskładnikowych na bazie roztworu saletrzano-mocznikowego oraz wspomnianego tiosiarczanu potasu.
Tiosiarczan potasu poza różnorodnymi zastosowaniami chemicznymi jest powszechnie stosowany jako składnik nawozów płynnych i źródło potasu i siarki. Jest doskonale rozpuszczalny w wodzie, ma bardzo specyficzną, wysoką zawartość siarki w stosunku do potasu. Rozpuszcza się także w popularnych nawozach płynnych, jak na przykład roztwór saletrzano-mocznikowy.
Wytworzony 50% roztwór tiosiarczanu potasu może być stosowany jako samodzielny płynny nawóz potasowo-siarkowy, jak również może być stosowany jako surowiec do produkcji płynnych nawozów wieloskładnikowych. We współpracy z Uniwersytetem Przyrodniczym w Lublinie zostały przeprowadzone badania rolnicze obejmujące roczne doświadczenia wazonowe i dwuletnie doświadczenia polowe z zastosowaniem nawozu RSM z tiosiarczanem potasu w uprawach roślin rolniczych i ogrodniczych.
Jeżeli chodzi o rośliny rolnicze, była to pszenica ozima, rzepak ozimy i kukurydza. Natomiast z roślin ogrodniczych mieliśmy tutaj dość szeroko, bo aż 5. Była to papryka, pomidor, cebula, fasola i truskawka. Część roślin była to roślin siarkolubnych, część znowuż roślin, które potrzebują potasu.
Celem badań rolniczych była ocena efektywności rolniczej nowych produktów nawozowych azotowo-potasowo-siarkowych o składzie dostosowanym do każdej z testowanych roślin w porównaniu do czystego RSM. Na podstawie przeprowadzonych doświadczeń wyciągnięto kilka ciekawych wniosków. Zauważono, że równoczesna aplikacja azotu, potasu i siarki umożliwia zbilansowane nawożenie roślin, a wspomniane pierwiastki zawarte w nawozie są w formach łatwo przyswajalnych dla roślin. Kondycja i zdrowotność roślin uległa poprawie i zwiększyła się ich tolerancja na stresy biotyczne i abiotyczne.
I chyba co najważniejsze dla rolników, zauważono zwiększenie plonowania oraz poprawę parametrów jakościowych roślin. Łączne stosowanie azotu, potasu i siarki zwiększyło efektywność pobierania azotu oraz poprawę metabolizmu w roślinie. Obecnie trwają prace nad przygotowaniem zgłoszenia patentowego dotyczącego technologii otrzymywania tiosiarczanu potasu. Technologia ta zostanie wdrożona w działalności gospodarczej Grupy Azoty Fosfory jako instalacja przemysłowa o planowanej wydajności 10 tysięcy ton na rok. Warto także zauważyć, że w wyniku zastosowanej technologii uzyskano obniżenie emisji dwutlenku siarki i tlenków azotu do atmosfery o około 90%, co w wymierny sposób wpływa na obniżenie emisji gazów cieplarnianych do atmosfery, na poprawę jakości powietrza oraz wpisuje się w zasady gospodarki o obiegu zamkniętym. Ostatni tydzień w skupach to korekty w dół średnich krajowych wszystkich bez wyjątku zbóż. Z kolei znakomicie radzi sobie zyskujący znów dość wyraźnie rzepak. Kolejny tydzień z rzędu w górę pną się ceny za kilogram żywca wieprzowego, tymczasem w skupach wołowiny widać wyraźniejszą zmianę cen in minus. W większości miejsc na naszej mapie zmianie in minus uległy widełki cenowe za tonę pszenicy konsumpcyjnej. To pociągnęło za sobą m.in. obniżkę maksymalnej ceny dla Polski, która spadła aż o 70 zł. Średnia krajowa straciła mniej, bo 18 zł i jest dokładnie o 30 zł wyższa niż miesiąc temu, dlatego trend miesięczny utrzymał kolor zielony. Także zielony kolor ma trend miesięczny średniej krajowej pszenicy paszowej, bo zboże to jest droższe w skali miesiąca o 60 zł, ale w ostatnim tygodniu zmiany w przeciwnym kierunku. Średnia dla kraju zmalała o 9 zł, a maksymalna cena dla Polski jest dokładnie o 60 zł niższa niż tydzień temu. 6 zmian na mapie cenowej pszenżyta, w 4 województwach obniżki, w 2 podwyżki. Zmiany in minus głębsze, co spowodowało, że średnia krajowa straciła w ostatnim tygodniu 12 zł. Aż o 70 zł niższa w porównaniu z poprzednim notowaniem jest maksymalna cena dla Polski. Najlepiej ze zbóż miało się w ostatnim tygodniu żyto konsumpcyjne. Na naszej mapie w widełkach cenowych więcej pozytywnych zmian. Nie zmieniły się skrajne ceny dla Polski, ale cena minimalna notowana jest nie w trzech, a w dwóch województwach. Tymczasem ceny pośrednie delikatnie w dół, co zmniejszyło o 6 zł średnią krajową. Tylko nieco większą, bo 7-złotową stratę zapisaliśmy w ostatnim tygodniu przy średniej krajowej jęczmienia. Zmiany widełek cenowych można policzyć na palcach jednej ręki i były one obustronne. Nie zmieniła się minimalna cena dla Polski, a maksymalna straciła 20 zł. Podobnie jak w przypadku poprzednich zbóż, trend miesięczny nadal na plusie. Prawie 5% w skali miesiąca zyskuje owies konsumpcyjny, ale w ostatnim tygodniu ręka w rękę z innymi zbożami stracił nieco na wartości. Średnia krajowa spadła dokładnie o 18 zł. Z 1020 do 980 zł spadła maksymalna cena dla Polski, cena minimalna bez zmian. Jedynym zbożem w naszym zestawieniu, które straciło w skali ostatniego miesiąca, jest kukurydza sucha. Korekta w dół jest niewielka, bo wynosi zaledwie 4 zł. W ostatnim tygodniu zmiany w czterech województwach, średnia krajowa straciła 12 zł, zaś maksymalna cena dla Polski obniżyła się o 50 zł.
Wciąż bardzo dobrze wyglądają ceny za tonę rzepaku. Średnia krajowa znów powyżej 3200 zł. W ostatnim tygodniu powiększyła się ona o 40 zł. W skali miesiąca zyskuje prawie 90. W ostatnich 7 dniach wyraźne wzrosty, zwłaszcza w górnych wartościach widełek cenowych. 70 zł zyskała m.in. maksymalna cena dla Polski, która pokonała granicę 3400 zł za tonę. Dobre wieści płyną również ze skupów żywca wieprzowego. To już czwarty tydzień z rzędu, w którym rośnie średnia krajowa. Tym razem o 8 groszy, ale w skali miesiąca wieprzowina zyskuje ponad 10%. Coraz mniej jest województw, gdzie oferuje się za kilogram żywca poniżej 4 zł. Maksymalna dla Polski bez zmian, ale minimalna o 20 groszy w górę. Przeciwne zmiany na mapie cenowej wołowiny. Rosnąca przez kilka tygodni cena żywca w ostatnich dniach traci. W 5 województwach widełki cenowe wyraźnie w dół, nawet o 2 zł, a tylko w jednym korekta w górę. Nie zmieniły się póki co skrajne ceny dla Polski, ale średnia krajowa obniżyła się o 25 groszy i spadła poniżej 10 zł za kilogram. W obie strony zmieniały się w ostatnim tygodniu bieżące ceny oferowane za kilogram broilerów kurzych. Korekty raczej symboliczne w granicach 10 groszy. To sprawiło, że średnia krajowa zaledwie o 4 grosze różni się od tej sprzed tygodnia. Maksymalna dla Polski bez zmian, a minimalna o 3 grosze w górę.
Ponieważ to ostatnie wydanie Agrowiadomości przed świętami Bożego Narodzenia, troszkę nietypowy będzie gość wiadomości. Nietypowy, ponieważ zaproszę teraz do siebie mojego kolegę Grzegorza. Grzegorza zza kamery. Grzesiu, chodź do mnie, proszę. A zapraszam go, ponieważ chcielibyśmy jako redakcja Agrowiadomości złożyć Państwu najserdeczniejsze życzenia z okazji właśnie zbliżających się świąt Bożego Narodzenia.
Po drugiej stronie stoi się zdecydowanie lepiej. Zresztą Paweł ma sam mikrofon, więc muszę trochę tak do niego się przytulać. I oczywiście ze swej strony życzę Wam, żeby te święta były jak najbardziej spokojne, jak najbardziej rodzinne, w ciepłej atmosferze niezapomnianej, z pachnącą choinką, z fantastycznymi potrawami wigilijnymi. Rozgadałem się.
Bardzo dobrze. A ja życzę przede wszystkim zdrowia, bo w tych trudnych czasach pandemicznych zdrowie jest bardzo ważne i dla Was, rolników, przede wszystkim korzystnych plonów w przyszłym roku.
Plonów i jak najwyższych cen płodów rolnych.
Plonów.
W tej chwili są dość wysokie, oby były jeszcze wyższe, abyście jak najwięcej zarabiali na swoich uprawach, oby Wam się wszystko jak najlepiej udawało w tym nowym roku, czyli święta fantastyczne i nowy rok równie udany.
I do zobaczenia w przyszłym roku.
Do zobaczenia.